Panie Macieju, gratuluję podpisania umowy przedwstępnej.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym zapytać, jak zaczynał Pan sprzedaż swojej nieruchomości? Ile czasu chciał Pan ją sprzedać najpierw samemu?
Mhm. Okej, po wystawieniu przeze mnie około pół roku trzymałem tą nieruchomość, chodzili różni agenci, no i w pewnym momencie pojawił się pan, także rozmawialiśmy przez chwilę, dobrze nam się rozmawiało i, no i tak postanowiłem podjąć z panem współpracę, tak?
Jasne, rozumiem.
Ej, mhm.
A proszę mi powiedzieć, ile wobec tego minęło czasu od momentu podpisania tej umowy z nami do momentu te-, dzisiejszego dnia podpisania tej umowy przedwstępnej?
Mhm. To były jakieś dwa miesiące.
Jak ta współpraca między nami wyglądała?
Mhm.
Czy ze wszystkich etapów był Pan zadowolony? Czy coś by Pan zmienił? Czy to wszystko było tak, jak obiecaliśmy Panu, że będzie, tak właśnie też było?
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak było. Wszystko to, co pan mówił w pierwszym spotkaniu, to tak wyglądała nasza współpraca, także miałem pełny dostęp do wszystkich materiałów, które pan przygotowywał, odbywały się cały czas konsultacje. Jeżeli miałem taką potrzebę zadzwonić o coś dopytać, czy poprosić o jakieś sprawozdanie, to oczywiście zawsze mogłem uzyskać, nawet w weekendy, <laughs> nawet jakąś tam wieczorową porą. <laughs> Także, także tu jestem pod tym względem naprawdę zadowolony.
Czyli przyjemna atmosfera od początku do końca, mam rozumieć.
Dokładnie tak, atmosfera też, też bardzo przyjemna, profesjonalna, no oczywiście, tak, tak.
I profesjonalizm mam rozumieć również. <laughs> Wspaniale, cieszę się bardzo, że tak to wyglądało.
Także że ja też dziękuję, że to tak sprawnie poszło.
Jak najbardziej.
No.
Widzimy się wobec tego u notariusza, Panie Macieju.
Dokładnie tak.
Jeszcze raz gratuluję.
Dzięki.